Szczęść Boże, dzieci Boże, witajcie. Dzisiaj coś do pracodawców i pracowników, bo wielu przyjaciół, którzy oglądają te odcinki, właśnie tak w takim momencie życia jest. Albo daje pracę, albo no po prostu większość z was pracuje. Pamiętajcie, jeżeli ktoś wam zarzuca, że pracy tej nie robicie profesjonalnie, w sensie takim nie, że olewacie pracę, bo nie o to chodzi, ale że nie jesteście doskonali, to pamiętajcie o tym, że Arkę Noego budowali amatorzy, a Titanica profesjonaliści. I który utonął? Zatem ty nie przejmuj się, wymagaj od siebie, rób swoją pracę dobrze, ale rób dalej swoje. I ty, który jesteś pracodawcą, zrozum to, że twój pracownik nie jest doskonały, ale nie możesz też być obibokiem. Czyli się olewać na lewo i prawo i robić, co mu się żywnie podoba. Nie? To jest tak w tym kawale, że gość z pustą taczką biegał po budowie, majster go zatrzymuje i się pyta: panie, dlaczego pan pustą taczkę prowadzisz, pchasz? A on mówi: panie majster, tyle roboty mamy, że nie ma czasu zapakować. No rzeczywiście tak czasem jest. Zatem uwaga, pracowniku, nie bądź byle jaki, pracuj profesjonalnie tyle, ile się da, wkładaj całe serce. Pracodawco, pamiętaj o tym, że nie masz doskonałych ludzi, ale masz tych, którzy też mają swoje trudności, problemy i może kiepski dzień. Zatem dzisiaj niech każdy odniesie to do siebie. Czy jesteś pracownikiem, czy pracodawcą. Pamiętaj, doskonałym nie jesteś, ale do doskonałości dążyć możesz. I tego wam wszystkim życzę w czas wakacyjny. Cześć!